Niezidentyfikowane migoczące punkty światła zawisły nocą nad Danią. Władze podejmują decyzję o zamknięciu przestrzeni powietrznej nad lotniskami. W mediach społecznościowych zaczynają się spekulacje. Jedni mówią o dronach, drudzy o UFO. Jaka jest prawda? Z jednej strony atmosfera jest dość napięta, za naszą wschodnią granicą toczy się przecież poważny konflikt zbrojny. A jeszcze parę tygodni temu na teren naszego kraju spadło kilkanaście dronów. Z drugiej jednak strony pojawia się temat UFO, który może wydawać się dla niektórych co najmniej groteskowy. Ale żeby nie było, ja postaram się podejść do tego tematu jak najbardziej obiektywnie. Zacznijmy jednak od początku. Na przełomie września i października na przestrzeni tygodnia doszło do serii nietypowych incydentów. 22 września duńskie służby zmuszone były zamknąć przestrzeń powietrzną nad lotniskiem Kopenhaga-Kastrup na prawie 4 godziny. Wstrzymano wszystkie starty i lądowania. Powód? 2 lub 3 duże drony, które wielokrotnie pojawiały się w kontrolowanej strefie ruchu nad lotniskiem. W tym samym czasie podobny incydent wydarzył się w sąsiedniej Norwegii. Lotnisko Oslo-Gardermoen również wstrzymało na 3 godziny loty po obserwacji niezidentyfikowanego drona. Kilka dni później sytuacja ta powtórzyła się ponownie. Według duńskiej policji 24 września wieczorem drony pojawiły się nad lotniskiem Aalborg na północy Danii. Ruch lotniczy został tam zamknięty na około 3 godziny. Co istotne, wzorzec lotu był podobny do incydentu w Kopenhadze sprzed 2 dni. Drony latały z włączonymi światłami sygnalizacyjnymi, po czym opuściły rejon lotniska, zanim ktokolwiek zdołał je przechwycić. W kolejnych dniach drony zostały zaobserwowane w Esbjerg, Sonderborg czy Skrydstrup. Skrydstrup to kluczowa baza duńskich myśliwców F-16 i F-35, co znacząco podniosło rangę alarmu. 26 września niezidentyfikowane drony odnotowano również nad bazą lotniczą Karup w Jutlandii. Innymi słowy, przez kilka kolejnych nocy coś lub ktoś regularnie naruszał duńską przestrzeń powietrzną i to zarówno nad portami cywilnymi, jak i wojskowymi. Reakcja władz była stanowcza. Duńska Policja Narodowa podniosła gotowość w całym kraju do poziomu najwyższego od czasu zamachów terrorystycznych w 2015 roku. W ramach wprowadzenia dodatkowych środków bezpieczeństwa minister transportu Thomas Danielsen ogłosił, że od poniedziałku do piątku na czas ważnego szczytu UE w Kopenhadze obowiązuje zakaz używania prywatnych dronów w całej przestrzeni powietrznej kraju. Za złamanie tego zakazu groziło do 2 lat więzienia. Zaangażowano również wojsko. Na lotnisku w Kopenhadze rozstawiono mobilne radary wojskowe, a NATO wysłało fregatę obrony powietrznej do portu w Kopenhadze na czas szczytu, aby nadzorować niebo. Co dokładnie ustalono? Tak naprawdę niewiele, jak przyznał komendant główny policji Thorkild Fogde. Wciąż nie wiadomo, kto stoi za tymi powtarzającymi się przelotami.
Policja ujawniła jednak kilka intrygujących szczegółów. Drony nadlatywały z różnych kierunków, włączały i wyłączały światła, po czym po kilku godzinach po prostu znikały. Duńska policja sugerowała, że sprawca musiał być kompetentnym operatorem drona, posiadać odpowiedni sprzęt i determinację. Nie był to zwykły amator. Próby unieszkodliwienia tych obiektów spełzły na niczym. Drony zdawały się wymykać wszelkim standardowym metodom przechwycenia. Do końca września nie udało się schwytać ani zidentyfikować żadnego operatora. Śledztwo objęło szeroki wachlarz danych, od zapisów radarowych i telemetrii po nagrania z monitoringu lotnisk oraz zeznania świadków. Sprawcy pozostają nieuchwytni. Oficjalnie były to zwykłe drony, które w niepewnych czasach wywołały sporo szumu. Nieoficjalnie dziwne zachowanie tych obiektów jest źródłem wielu pytań, które nadal pozostają bez odpowiedzi. Gdy tylko pojawiły się pierwsze doniesienia o dronach paraliżujących lotniska, internet zrobił to, co potrafi najlepiej. Zaczął zadawać niewygodne pytania i tworzyć przy tym dość oryginalne teorie. Na platformie X, dawniej Twitter, zaroiło się od filmików kiepskiej jakości, na których widać było migające punkciki na czarnym niebie. Pojawiły się sensacyjne posty twierdzące, że Dania stała się miejscem kontaktu z obcą cywilizacją. Z godziny na godzinę rosła liczba teorii i amatorskich analiz, z czym mogliśmy mieć tak naprawdę do czynienia. Według scenariusza wojskowego drony mogły być elementem tajnych testów obrony powietrznej lub ćwiczeń przeprowadzonych przez samo państwo duńskie albo sojuszników. Być może wojsko sprawdzało reakcję systemów i procedur na realne zagrożenie z powietrza. Istnieje też wariant, że były to obce drony zwiadowcze, na przykład drony należące do innego kraju, które testują luki w obronie przeciwnika. Policja nie wykluczyła scenariusza, że drony mogły startować z pokładu statków przepływających w pobliżu duńskich wybrzeży, co mogłoby tłumaczyć, dlaczego nie namierzono operatorów na lądzie. Duńczycy niczego nie wykluczają. Premier Mette Frederiksen stwierdziła wręcz, że sytuacja pasuje do rozwoju wydarzeń, jakie ostatnio obserwujemy, czyli naruszenia przestrzeni powietrznej i ataki hakerskie w Europie. Wielu komentatorów i polityków zaczęło wskazywać palcem na kontekst geopolityczny. Incydenty zbiegły się z napięciami wokół wojny na Ukrainie. Duńskie władze oficjalnie nazwały te wydarzenia częścią ataku hybrydowego wymierzonego w infrastrukturę krytyczną państwa. Premier Frederiksen mówiła, to najpoważniejszy atak na duńską infrastrukturę krytyczną do tej pory, sugerując, że ktoś chce siać strach oraz chaos. Choć oficjalnie nie oskarżono żadnego kraju, między słowami padało słowo Rosja. Rosyjski ambasador oczywiście zaprzeczył i nazwał całą sytuację sprowokowaną inscenizacją, mającą wciągnąć NATO w konfrontację z Rosją. Warto dodać, że w tym samym miesiącu rosyjskie drony spadły na terytorium Polski, a myśliwce rosyjskie naruszyły przestrzeń Estonii. Zwolennicy teorii rosyjskiej sugerują więc, że drony nad Danią to element większej gry, pokaz siły albo test, jak daleko można się posunąć, aby zastraszyć społeczeństwo i zakłócić pracę lotnisk. Faktem jest, że incydenty nastąpiły tuż przed ważnym szczytem europejskim w Kopenhadze, co dodaje tej teorii wiarygodności. Dobrze, ale zakładam jednak, że nie przyszliście tutaj po geopolityczną gadkę. Oczywiście żadna taka historia nie obejdzie się bez pytania. A może to wcale nie były drony? Część świadków i internautów utrzymuje, że obiekty zachowywały się w sposób niewytłumaczalny. Pojawiały się relacje o niezwykłych manewrach, długotrwałym zawisie w bezruchu, po którym następowało gwałtowne przyspieszenie i ostre zmiany kierunku. Typowy dron nie byłby w stanie wykonać takich manewrów ze względu na ograniczenia fizyczne i żywotność baterii. Do tego dochodzi jeszcze jeden szczegół, który wzbudzał szczególne zdziwienie. Całkowity brak dźwięku. Zazwyczaj drony wydają charakterystyczny natarczywy brzęk lub jednostajne buczenie. Tymczasem świadkowie zgodnie twierdzili, że w tym przypadku panowała całkowita cisza. Czy to wynik dużej wysokości lotu i znacznej odległości od obserwatorów? A może rzeczywiście mieliśmy do czynienia z czymś więcej niż ze zwykłym dronem? Entuzjaści teorii UFO wskazują, że wojsko i policja nigdy nie złapały tych obiektów, co ich zdaniem sugeruje, że mamy do czynienia z nieznaną nam technologią. W amerykańskim serwisie NUFORC, National UFO Reporting Center, który od dekad gromadzi zgłoszenia dotyczące niezidentyfikowanych obiektów latających, zaczęły pojawiać się wpisy dotyczące obserwacji nad Danią. Co ciekawe, część z nich została zaklasyfikowana nie jako UAV, czyli bezzałogowy statek powietrzny, lecz bezpośrednio jako UFO. Dla wielu obserwatorów był to sygnał, że sprawa przekroczyła granice typowych incydentów z udziałem dronów i zaczęła wchodzić w obszar zjawisk trudnych do jednoznacznego wyjaśnienia. Warto wspomnieć, że duńskie siły powietrzne kilka lat temu odtajniły własne archiwa UFO, co tylko dolało oliwy do ognia. Choć duńskie wydarzenia brzmią unikatowo, to podobny schemat widzieliśmy już wcześniej, za oceanem. Rok 2024 w USA przyniósł serię zagadkowych doniesień o dronach nad ważnymi obiektami. W listopadzie i w grudniu 2024 roku nad północnym New Jersey Zaroiło się od rzekomych dronów. Mieszkańcy zgłaszali nocami obserwacje tajemniczych świateł lecących razem, czasem zwisających nieruchomo nad linią drzew, innym razem poruszających się w szyku. Te obserwacje dotyczyły również terenów wojskowych. Obserwacje niezidentyfikowanych dronów były potwierdzone również przez wojskowych. Pierwszy przypadek odnotowano 13 listopada, gdy strażnik zobaczył światło wznoszące się pionowo z nad linii drzew. Wtedy też nie udało się niczego przechwycić ani ustalić sprawców. Ludzie donosili, że te amerykańskie drony zachowywały się wręcz nieludzko. Padały opisy o formacjach świateł poruszających się bezszelestnie, nagle znikających z pola widzenia czy wykonujących gwałtowne zmiany wysokości. Brzmi to trochę jak kopia duńskich relacji, tylko że rok wcześniej. Sprawa stała się na tyle głośna, że interweniowały agencje federalne. W grudniu 2024 roku głos zabrał nawet Biały Dom. Rzecznik John Kirby uspokajał, że analiza wskazała bardziej przyziemne wytłumaczenie, twierdząc, że ludzie obserwowali zwykłe samoloty. Okazało się, że patrząc z ziemi pod pewnym kątem, światła kilku samolotów mogły imitować klaster dronów wiszących nieruchomo. Było to złudzenie potwierdzone przez ekspertów. Nie znaczy to jednak, że wszystkie obserwacje zostały wyjaśnione. W Stanach Zjednoczonych rzeczywiście były przypadki prawdziwych dronów, których nie zidentyfikowano. Na przykład w grudniu 2024 roku baza sił powietrznych Wright-Patterson w Ohio dwukrotnie zamykała przestrzeń po tym, jak radar wykrył małe bezzałogowce naruszające teren bazy. W Teksasie FBI i inne służby badały incydenty nad bazą Fort Worth, gdzie również pojawiły się niezidentyfikowane małe obiekty. Innymi słowy, w USA potwierdzono zarówno fałszywe alarmy wywołane przez iluzje optyczne, jak i realne incydenty z nieznanymi dronami. Co kluczowe, atmosfera była bliźniacza do tej w Danii. Ogromne zainteresowanie mediów, konferencje prasowe z mundurowymi, zapewnienia władz o poważnym traktowaniu sprawy, choć brakowało jednoznacznych odpowiedzi. Tak więc patrząc na obserwacje w Danii i w USA, można poczuć pewne déjà vu. Przyjrzyjmy się jednak temu, co nauka i technika mówią o możliwościach dronów. Bo zanim uznamy, że nad Danią latały pozaziemskie pojazdy, warto sprawdzić, czy znane nam pojazdy byłyby do tego zdolne. Większość dronów cywilnych to małe quadcoptery na baterie, zdolne latać kilkadziesiąt minut, najwyżej godzinę. Rekordowe modele konsumenckie jak DJI z najwyższej półki osiągają może 10-12 km zasięgu i pułap kilkuset metrów, zanim skończy im się akumulator. Z kolei profesjonalne drony wojskowe potrafią znacznie więcej. Duże maszyny typu Predator czy Reaper potrafią pozostawać w powietrzu wiele godzin.
Jeśli coś wisiało nad Kopenhagą przez 4 godziny, to raczej nie były to zwykłe drony, chyba że ktoś co jakiś czas je podmieniał. Istnieją co prawda drony o napędzie hybrydowym lub solarnym, które mogą utrzymywać się dłużej, ale nadal dla obiektu wielkości kilku kilogramów 4 godziny ciągłego lotu to wyczyn. Aktualnie baterie to pięta achillesowa dronów. Nic więc dziwnego, że wielu pytało, czy te drony nie latały przypadkiem dłużej niż pozwala nam technologia? Małe drony mogą być zwinne, jednak przy większych prędkościach słychać głośny warkot i widać wyraźny ruch. Jeśli świadkowie mówili o nagłych przeskokach świateł, to prawdopodobnie po prostu tracili je z oczu, a gdy pojawiały się w innym miejscu, wyglądało to jak teleportacja. Każdy cywilny dron ma obowiązkowe oświetlenie precyzyjne w nocy, ale przecież da się je wyłączyć, a wiele z tych obserwacji mówi właśnie o miganiu i gaszeniu świateł. To mogła być zresztą celowa taktyka, aby utrudnić lokalizację. Jeśli chodzi o brak dźwięku, to dron mógł być 300-500 metrów nad ziemią. Szum miasta mógł go więc zagłuszyć. Można zapytać, jak to możliwe, że armia i policja nie mogły namierzyć operatorów. Otóż małe drony są trudne do wykrycia na klasycznym radarze lotniczym. Mają niewielką powierzchnię odbicia i mogą latać nisko. Istnieją specjalistyczne radary antydronowe i skanery częstotliwości, ale sprytny operator może użyć drona programowanego. Wtedy nie emituje on żadnych sygnałów radiowych, które można namierzyć. Duńczycy wspominali o nieujawnionych środkach przeciwdronowych, jakie zastosowali w trakcie tych incydentów. Być może próbowano zakłócić łączność lub użyć wyspecjalizowanych systemów jak Drone Gun. Skoro jednak to nie pomogło, możliwe, że operatorzy latali w trybie automatycznym, będąc odporni na proste zagłuszanie. Podsumowując, hipotez jest wiele, od tych bardziej przyziemnych po te bardziej oryginalne. Żadnej nie można na 100% potwierdzić ani wykluczyć. Każda z nich jest na swój sposób intrygująca. Jako entuzjasta tematu UFO chciałbym wierzyć, że jesteśmy odwiedzani przez obcą cywilizację. Aczkolwiek gdzieś tam głęboko czuję i domyślam się, że prawda jest ponura i smutna zarazem. Moi drodzy, mam nadzieję, że taki format przypadnie Wam do gustu. Co jakiś czas będę wyskakiwał z filmem omawiającym w miarę świeże informacje związane z UFO, teoriami spiskowymi czy sprawami paranormalnymi. Dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o dronach w Danii i czy podobał Wam się ten odcinek. Do następnego.